Co tam się stało. Dobra, Tarantino, dialog w stylu Tarantino żołnierza Sił Zbrojnych Ukrainy i okupanta Siergieja.
Это тебе так кажется, ты ремонтировал технику, сука, которая убивала нас, блядь.
Wydaje ci się tak, naprawiałeś sprzęt, kurwa, który zabijał nas.
Я не хотел.
Nie chciałem.
Не хотел. Не хотел бы, не приехал, сука.
Nie chciałeś. Nie chciałem, jakbyś nie chciał, to byś nie przyjechał, skurwielu.
Меня отправили.
Отправили, блядь.
Wysłali mnie, wysłali cię, kurwa.
Лучше в тюрьме отсидел бы, блядь.
Lepiej byś w więzieniu posiedział, to by było bardziej sprawiedliwe.
Честнее бы было.
Больная.
Rozumiem.
А теперь мама не переживет, блядь.
A teraz mama nie przeżyje.
Вы сказали, не убьете.
Państwo, proszę mnie nie zabijajcie.
Нахуй ты вообще сюда приехал, с Алтайского края, блядь.
Na chuj w ogóle tu przyjechałeś z altajskiego kraju?
Я военкомат прислал.
Wojenkom mnie wysłał.
Прислал, блядь. А съебаться не было?
Wysłał cię wojenkom, a nie mnie chciałeś spierdolić może?
Катанка?
Убежать?
Конечно.
Uciec? No oczywiście.
Поймали бы.
No to by mnie złapali.
Они заходят и сразу забирают.
Wchodzą i od razu zabierają.
Даже вещи не дают взять.
Nawet nie pozwalają rzeczy zabrać.
Здесь бы перешел на нашу сторону, блядь.
Tutaj byś przeszedł na naszą stronę, kurwa.
Да как?
Так, молча,
A jak?
Тут
Jak?
ножками, блядь.
Milcząc, nóżkami.
еще хуже.
Не было б хуже.
Tutaj jeszcze gorzej, nie byłoby gorzej.
Ваших знаешь, сколько уже перешло, блядь?
Wiesz, ile waszych już przeszło?
Не, они нам не говорят, я не
Вот
Nie mówią
знаю.
именно, не говорят, блядь.
nam, nie wiem. No właśnie, nie mówią, kurwa.
Я не знаю, нам не говорят об этом.
Nie wiem, nie wiem, nie mówią nam.
Вот то что хуёво, блядь, потому что вы стадо баранов, блядь.
No i chujowo. Dlatego, że jesteście trzodą baranów.
Как зовут?
Сергей.
Jak masz na imię? Siergiej.
А, еще и тезка.
Aha, jeszcze tak samo jak ja.
Фамилия?
Рыбель.
Nazwisko.
Как?
Worobiej.
Рыбель.
A, Rybiel.
Рыбель?
Да.
Еврей?
Rybiel, tak.
Нет.
Żyd? Nie.
Жалко, а то я еврей.
Szkoda, bo ja jestem Żydem.
И фашист, представляешь?
I faszysta, wyobrażasz sobie?
Кто фашист?
Kto faszysta?
Я?
Ja!
Вы не издевайтесь, пожалуйста.
Niech pan się nie znęca, proszę.
Ну, вы же считаете, что у нас все фашисты.
No przecież uważacie, że wszyscy to są
Нет, я не <laughs> считаю.
И евреи у нас фашисты, блядь.
faszystami u nas. Nie, nie uważam. I Żydzi u nas faszyści, kurwa, tak?
Нет.
Нет.
Издевайтесь, пожалуйста.
Nie, nie. Nie znęcajcie się nade mną, proszę.
Ебало завали, блядь, и лежи спокойно.
Zamknij się, kurwa, i leż spokojnie.
Понял.